Cześć, morskie rzepeczki, z tej strony ja, BarterSage, witam was już w dwudziestym drugim odcinku z tej serii, czyli Przygody Williama na Dzikim Zachodzie. No tak jak mówiłem, w dwudziestym pierwszym jeszcze nie mam pojęcia, jak się będzie nazywała wreszcie ta seria. Czyli Przygody na Dzikim Zachodzie, czy Przygody Williama. Ja bym szczerze powiedział, że Przygody na Dzikim Zachodzie byłoby lepiej, bo by dało się połapać z tym wszystkim. Ale cóż, no. Ech, idziemy do naszego przyjaciela. Dokładnie to do Majka. Mike, wstajemy! Widzowie? Ja wiedziałem, że tak będzie. Oj, ja wiedziałem. O, dobra, tu jesteś. Dobra, dobra, dobra. Już miałem cię szukać.
O, cześć. Nie, wyszłem się przewietrzyć.
E, co z tym, co z tym twoim kolegą?
O, czeka na nas.
O, no to prowadź.
To chodź.
Dobra, widzowie, no to jest...
A jadka była rano.
Ja nie będę dłużej przedłużać. Zapraszam was do oglądania. A kto się tutaj się strzelali czy coś?
Ta.
O, ja się nie obudziłem. Dobra, dobra, no. Dobra, słyszę. Jedź. I tak, niech zapamiętam. Miguel, tak? Miguel.
Mhm.
Okej. Okay.
Żyjesz?
Tak, po prostu musisz nauczyć się lepiej hamować. Teraz trochę się obrudziłem, ale dobra, nieważne.
O. Ja też jestem cały brudny. Miguel.
To ten cały Miguel?
No.
Ta. Co tam?
A, wszystko okej. Po co mnie chciałeś?
Znajomy ma do ciebie sprawę.
Miguel, tak?
Tak.
Możemy za budynek?
Dobra, niech będzie.
Ty jesteś znajomym Majka, tak? Michaela.
Tak.
Hmm. Okej. Słuchaj.
To nie tak, że wcale.
Dobra, słuchaj, nie, nie obchodzi mnie to, co ty sądzisz. Zdejmij maskę. Chcę, chcę chociaż zobaczyć twoją twarz.
Po co?
Chcę, muszę zobaczyć twoją twarz jeszcze jeden raz. Muszę ją zapamiętać.
Słuchaj. Znamy się dosłownie minuta.
Słuchaj, zaraz z tobą porozmawiam inaczej, więc zdejmij tą maskę i porozmawiamy. I widzisz, ja nie mam maski, a mogę założyć chustę w każdej chwili. Zdejmuj ją. Chcę z tobą pogadać.
Ech, co chcesz?
No i bardzo dobrze, słuchaj. Werbuję ludzi do bandy.
No.
I to za niedługo zamieni się w, że tak to powiem, gigantyczny gang, bandę. Zależy jak chcesz to mówić. Super. Chcę ciebie zwerbować, ponieważ słyszałem, że jesteś przyjacielem tej Majka, a potrzebujemy ludzi. Zbliż- zbliżamy się do tego, żeby zaplanować naszą akcję. I teraz mnie słuchaj.
No.
Nie masz żadnego wyboru. Po prostu powiedz mi szczerze. Umiesz strzelać? Umiesz tak?
Umiem.
Umiesz? Tak? Dobra, okej. Słuchaj. Czyli skoro umiesz strzelać, no to spełniasz wszystkie warunki, które są mi potrzebne. Jesteś chętny do tego? I tak nie masz żadnego wyboru. Że tak to powiem. Bo wiesz już za dużo.
Że tak, że tak to powiem, nie chce mi się nudzić.
Czyli idziesz z nami?
Idę.
No i bardzo dobrze. To chodź. Słyszałeś może o akcji, która wydarzyła się... Niech ja to zapomnę. Nie, rada mi się pieprzą. E, siadaj na konia. Miguel swojego. Jedziemy stąd, bo tu się ludzie kręcą. To mi się nie podoba.
To gdzie jedziemy?
Na Rancho Emerald. Tam odbierzemy nas pociąg. A więc teraz tak, słuchajcie. Trochę mi się posrało obliczenia. I akcja w fabryce była siedem miesięcy temu. Słyszeliście o niej? Na pewno słyszeliście. Trąbiło o tym całe Valentine.
No.
Domyśl się, kogo to była sprawka. I tak już wiesz za wiele, więc mogę ci to powiedzieć, bo i tak nieważne już co zrobisz, jeśli odejdziesz, no to już się do ciebie skończy, więc mów szczerze. Słyszałeś o tej akcji?
Słyszałem.
Wiesz, kto za tym stoi? Ja.
Znałem jedną osobę. Znałem jedną osobę stamtąd.
Mhm.
Hmm.
Teraz powiedzcie mi szczerze. Wiecie, na co się piszecie, racja?
No na śmierć.
No kurde, chyba wiemy, jeśli się godzimy na to.
No mam nadzieję, że wiecie.
Ważne, że wiecie, na co się piszecie i wiecie, co was może czekać.
Czeka... Czeka, wszystkich nas czeka śmierć, ale z ręki kogoś to... Dla mnie to po prostu jest męczarnia życie.
Najbardziej można żałować tego, że zginiesz od ręki własnego przyjaciela.
Czekajcie chwilkę, dobrze? Szmaty. Odbudowali się, kurwa. Myślałem, że to będzie niemożliwe. Ale widać, że pieniądze dają wszystko. Nieważne. Chodźcie za mną. Więc wracając do tematu, jedziemy na Rancho Emerald. Po co? Może zgarniemy kogoś, to po pierwsze, a po drugie zgarnie nas stamtąd pociąg, tak jak mówię, z tym rozkładem jazdy. A stamtąd pojedziemy prosto do Saint Denis, więc cóż, no trzeba korzystać, tak?
A, czyli drugi koniec. Jeszcze miasto. Jeszcze tam nie byłem.
No, wiesz, że też chciałem tam kiedyś być, ale jedna osoba mi o tym mówiła ciągle, więc stwierdziłem, że nie ma sensu, żeby tam jechać. Hmm. Wydawało mi się, że słyszałem wilki. Nieważne, a więc jedziemy tam, załatwiamy parę spraw i tyle. Jeśli chodzi o Rancho Emerald, tak jak mówiłem, może kogoś zwerbujemy. Macie wszyscy bronie przy sobie?
No.
Masz zapasową amunicję?
Ale chyba kolega ma... Miguel się zgubił.
Miguel się zgubił? A pewnie to jedzie. E, słuchaj.
Za wami jest.
To dobrze. E, słuchaj, masz może, da, masz może dodatkową amunicję w łukach? Miguel.
<clears throat> Mam.
Masz może dodatkową? Rzuciłbyś?
Da.
Dzięki. Przyda się, bo ostatnio nie kupowałem amunicji, nie miałem na to czasu.
Jesteśmy na miejscu, panowie. Co tu się... Wysiadajcie, wysiadajcie stąd! Uważajcie na swoje głowy! I się nie rozdzielać!
A co się dzieje?
Nie wiem, tu się coś...
Stać! O kur... A wy to kto?
Raczej na odwrót.
Odłóż tą pieprzoną broń.
Odłóż broń.
No dobra. Stąd jesteście? No co wy, co? Chłopaki, powoli.
Żadne powoli. Nie?
Nie próbuj.
Zostaw tą broń.
Zostaw go, zostaw go, dopiero się uczy!
Schowaj.
A, no dobra, no to wracając. Skąd jesteście? Po co tu przyjechaliście i jaki was w tym interes?
To samo pytanie zadaję tobie. To samo pytanie zadaję tobie. Hmm?
Po co ja tu przybyłem?
Mhm.
Odebrać swój dług.
A jaki jest twój dług? Hmm?
Kurwa, te śmiecie stąd. Wszystko mi ukradły.
I po to spaliłeś, i po to spaliłeś niewinnego człowieka, e, stajnię, farmę i dom.
Wszystko było kiedyś moje. Tego? Tak. Wszystko mi zabrali. Nie mam nic.
Jak się nazywasz?
Schowaj broń.
O, jak się nazywam?
Mhm.
Jestem Daniel. Daniel Clanton. A wy?
Nazwiska nie potrzebowałem. To nie jest teraz ważne.
Mm.
Szukamy osób. Dokładnie werbujemy. Do czego nie muszę ci chyba mówić. Masz się domyśleć.
Werbujecie osoby do gangu.
Mhm.
Do bandy.
O, bandy.
I uwierz, że nie jest mała, biorąc pod uwagę, co kiedyś dokonaliśmy. Bardziej ja dokonałem.
No. I zostało trzech.
Nie.
Całej bandy.
To są nowi. Jest ich jeszcze więcej. Na pewno żyją. Słyszałeś o akcji w fabryce Cornwalla?
Może oczywiście.
Wielka eksplozja, zniszczenie pociągu.
Straciłem na tym tysiące.
Mhm. Słuchaj. Czy jesteś w stanie nam pomóc?
Ależ oczywiście, tylko schowajcie te bronie, chłopcy, no oczywiście, jak widzisz.
Umiesz strzelać? Umiesz strzelać? Jesteś zdatny do tego, żeby poświęcić życie za bandę?
Pewnie, że tak.
Panowie powodzenia.
A wy jak się nazywacie?
Możesz mi mówić Will. William.
Will. A ty? W czarnym? Na czarno ubrany chłopcze.
Ich się nie patrz. I, i nie pytaj się ich. To nie jest ważne.
Eagle.
Miguel.
Masz trochę pieniędzy?
To gdzie jedziemy?
Pytam się, czy masz trochę pieniędzy.
Mm, Drobne są jakieś tutaj dwadzieścia dolarów bym uskubał.
Powinno ci chyba starczyć, żeby kupić bilet, racja?
Na pociąg?
Mhm.
Przecież macie konie.
Chcecie się jechać na tereny Lagras?
Po co na Lagras?
Saint Denis.
Aha, wielkie miasto.
Z czego kiedyś słyszałem, dokładnie to cztery miesiące temu, jest tam bank, w którym są pieniądze.
Złodziei. Tak.
A wszyscy z nas raczej,
Oj, chłopcy, chłopcy. To trzeba za pierwszym. No ale dobrze, no kontynuujmy.
raczej potrzebują pieniądze, racja?
Mhm. No to wygląda, skoro szukacie osób.
A więc stwierdziłem, że go obrabujemy.
Bank Saint Denis.
Mhm. Ten wielki bank.
To jest samobójstwo.
To nie jest samobójstwo. Wdrapałem się na Mount Hagen, żeby zabić tylko jedną osobę. Przy okazji zabiłem około czterdziestu Pinkertonów.
Mhm. Coś tam słyszałem o tej akcji, no. Co, jeżeli macie dobry plan, to jak najbardziej jestem otwarty na to, by pomóc wam w napadzie.
Rozumiem.
A macie plan?
Dopiero się stworzy plan.
O.
Nie byłem w Saint Denis nigdy. Oni też. Właściwie.
Ja byłem raz. Ale nie wiem, gdzie jest bank. W sensie wiem tak na oko. Na oko jedno, bo drugiego nie mam.
Dobra. To wysiadamy, czekamy na pociąg. I jak już będzie, to jedziemy do Saint Denis. Bilety powinniście mieć gotowe. Pociąg tutaj powinien być za około dwie godziny.
Och.
Przyjedzie do nas
Dzień dobry. Przepraszam, posuń się, posuń się. Dzień dobry. Bilet. Gdzie my jedziemy?
Saint Denis.
E, bilet do Saint Denis.
To Saint Denis, tak? Mm. No, no, tak, dziękuję bardzo. Taki drogi? sześć dolarów, a normalnie są.
Hmm?
I wouldn't stay for the company.
Dobra, to czekamy. A my się, widzowie, widzimy już na miejscu.
No jesteśmy, widzowie. Saint Denis. Miejsce, do którego tak John chciał się udać, a teraz już się nie uda, bo nie żyje. Jesteśmy. No cóż, jesteśmy, tak? W tym gigantycznym mieście, w Saint Denis.
Mhm. Raczej.
Prawda? Uff,
Macie wystarczająco pieniędzy na...
A gdzie jest Miguel?
I idzie. Chyba.
na co?
Macie wystarczająco pieniędzy na stroje? Musimy się tu przebrać. W takich,
O Jezu.
Przebrać coś chcesz?
w takich strojach będą nas tutaj nie szanowali. A nam o to chyba nie chodzi.
O Jezu, i mamy się ubrać takie... Taka burżuazja typowa. Tacy bogacze.
Jak chcesz, to możemy być wyzywani od wieśniaków, to mi pasuje, nie?
No teraz tylko gdzie jest jakiś sklep?
Jak mam ci kupić ciuchy za piętnaście dolarów?
Ukraść.
Ile? Ile on ma?
Do piętnaście.
Ty masz tylko piętnaście dolarów?
No jestem bezdomnym chyba, no to jak mam zarabiać?
Kraść.
piętnaście dolców?
Mhm.
Nie wiem, jak ci mogę coś dać, bo w pociągu taka typiara była, człowieku.
Nie.
Torebkę miała wypakowaną banknotami po same brzegi.
A, pewnie jechała też do Saint Denis.
O.
Uszanowanie.
O, możliwe. O, dzień dobry, dzień dobry.
Pamiętajcie, że jesteśmy w wielkim mieście, a tutaj ludzie się zachowują trochę inaczej.
Co?
Musimy zwiedzić cały teren tutaj. Musimy poznać to miasto.
O Jezu.
O!
To jest za duże.
O!
O.
Zobaczcie, co my tutaj mamy.
A to jest ten mniejszy? Nie, to jest ten.
Mhm.
Bywałem tutaj kiedyś. Może zrobimy rozdzielanie terenu? Rozdzielimy się wokół banku?
O tym myślę. Bank.
Poczekajcie, poczekajcie, tramwaj, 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 uważaj!
Czy to jest tramwaj? Pociąg, który nie ma kół?
To jest Cornwall City Rail. Wszystko opłaca, to już... A, nie wiem, legalnie.
No, oczywiście. Bank. Dobra, panowie, nie będę zająć się tyłami, wy się rozejrzyjcie też.
Posprawdzam dachy.
Ja sprawdzę tyły. Sprawdźcie cały teren. Cholera, widzowie. No, to będzie akcja, jakich nie było, czyli wreszcie napadniemy na ten pieprzony bank. Dobra, tutaj z tyłu chyba nie możemy na nic liczyć, jeśli chodzi o drogę ucieczki, bo... O! Dobra. A tutaj coś jest. Hej, tutaj teraz, to, to teraz też odkryliście?
No właśnie, tą drabiną, wchodź, wchodź!
Da.
Ale skrzypi. Wiesz co, wydaje mi się, że to jest ryzykowne tą drabiną wchodzić, chociaż... E, no metal! Porządne. Cześć, sprawdzimy tam dalej.
Dobra, to ja sprawdzę dalej, z pleców. Cholera, widzowie, nareszcie mamy bandę, to jeszcze brakuje naszego kochanego Bartka, Johna i Lukasa.
Człowieka się nie da zapomnieć. Okej, tutaj są jakieś krzaki, ogólnie przejścia. To może być to miejsce, no. To jest tylko jedna droga ucieczki. Cholera, ale tylko jedna droga, którą by mogli tutaj zająć. Oni tam na dachu siedzą? W sumie zaraz zobaczę. Przejdę się tam do nich. O!
Znalazłem okno!
Faktycznie to skrzypi!
William, chodź!
Idę! Nadchodzę.
Przeskakuj, musisz przeskoczyć na ten dach.
Tutaj?
Mhm. Tutaj jest szyba na dole.
Tak?
I można tędy wejść.
Mam pomysł.
No panowie, pobiegniemy tam, zginiemy. Ślepy zaułek, a budynki za wysokie, żeby skakać.
O, ty uważaj lepiej. Chodźcie tutaj na górę, mam plan. O fuck! O!
Oj, oj.
Au! Z czego się śmiejecie?
No i chuj mam hotelu.
Żyjesz!
Tak, żyję!
Nic ci nie jest!
Może jedno żebro połamałem.
Jak żebro połamałeś? Tragedia.
Dam se radę! Nie z takich sytuacji się wychodziło. Włazić na górę. Nie skończyłem gadać. Nie wiem, czy ta drabina jest na pewno bezpieczna. Słuchajcie, mam plan.
No.
Eee, chodźcie tu, wszystko wam teraz opowiem. Chodź ty też. Chyba że będziesz zostać tam. Oj.
Oj.
Żyjesz?
Dobra, mówcie, ja, ja wejdę tam, zacznijcie mówić.
Dobra, więc wracając do tematu.
Chyba po nim.
Co jakiś czas Strawberry był metalowy wóz. Dosłownie metalowy.
No.
Obok Strawberry. Czego mi było wiadomo, co udało mi się wydostać z biura agenta rządowego, to wiem, że w międzyczasie, kiedy zawsze jest ten metalowy wóz, należy on do Cornwalla, w międzyczasie prze... przejeżdżają stroje Pinkertonów. Słuchajcie, rozdzielimy się na dwie grupy. Ja lecę z tobą, Dom. Okej? Ty, Miguel, Miguel, ty, Miguel i Mike lecicie razem, dobra?
Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Teraz chodźcie, idziemy, jedziemy. Na koniach. A no tak, nie mamy koni. Dobra, no to ukradniemy jakiegoś konia i będzie łatwiej.
No schodź chłopaku, schodź, chodź.
Dobra, widzowie. A my widzimy się już w następnym odcinku w miejscu, gdzie się spotkamy wszyscy.